Witam, pokażę Wam dzisiaj zabawkę edukacyjną Moje Emocje firmy K's Kids z serii Training 2S. To taka prosta, wisząca mata dwustronna, a naprawdę kryją się za nią naprawdę wielkie emocje. Często jest tak, że dzieci do końca nie wiedzą, co czują, nie wiedzą, skąd się biorą emocje, nie potrafią ich nazwać, a ta zabawka pomoże im odkryć swoje emocje, poznać, ale także zrozumieć emocje innych, tak żeby lepiej więzi społeczne i te interakcje z rówieśnikami przebiegały, bo dzieci zrozumieją, co chce od nich druga osoba, jak się czuje, co myśli i to poczucie empatii spowoduje, że te umiejętności społeczne na pewno będą się rozwijać. Dzięki tej tablicy ułatwi nam ona nazwanie emocji. Czy chłopiec jest wesoły, czy smutny, czy płacze, czy jest jakiś taki, nie wiem, zagniewany. Mamy tutaj informacje o tych emocjach. One są w języku angielskim, więc też mamy pretekst do tego, żeby uczyć dzieci angielskiego, ale to też jest miejsce na to, żeby umieścić zdjęcie dziecka, żeby zrobić zdjęcie dziecka, kiedy czuje się, kiedy właśnie tak się czuje, tak żeby dziecko pokazało, co to znaczy, że jest smutne, co to znaczy, że jest wesołe, kiedy jest wesołe, jaką ma wtedy minkę. Jak dziecko zobaczy swoje zdjęcie w tej przegródce, będzie pamiętało, co się wtedy działo z jego ciałem, jak jego twarz reaguje, jak też reagują inne dzieci na daną sytuację. Tu mamy lusterko do robienia min. Myślę, że świetny patent. A tu mamy książeczkę, w której te miny możemy narysować w różny sposób. I możemy się zastanowić na przykład, jak się czuje chłopiec, który chciał wyjść na plac zabaw, a zaczął padać deszcz. No co, jest wesoły czy smutny? Jaką ma minkę? I dziecko wtedy patrzy w to lusterko i stara się oddać te emocje, zrozumieć te emocje. Tu jest kilka różnych przykładów. Chłopiec, który się skaleczył w kolano, chłopiec, któremu kolega tutaj Patryk akurat rozdarł zeszyt, tak? Jakie wtedy są uczucia? Chłopiec, który marzy o samochodzie, jaką ma minę? Z drugiej strony tej tablicy, którą w ogóle łatwo można powiesić na jakimś haku w pokoju, są różne wydarzenia, które częściowo są oddane w tej książeczce, więc mamy tutaj na przykład chłopca, który marzy o tym samochodzie i nie wie, czy dostanie. Jakby też się możemy zastanowić, jaką ma minkę możemy jakby przerysować. Jak się czuje chłopiec, który nie może wyjść na plac zabaw. Co czuje dziecko, kiedy ten piorun strzela za oknem, tak? I robi się straszny huk. I co ty czujesz? To jest pytanie do dziecka, jeżeli dana sytuacja zachodzi. Co myślisz? Co zrobić, żeby ten lęk opanować? No i emocje, taka najtrudniejsza rzecz dla dzieci, która dla nas może się wydawać nieważna, że dziecko, nie wiem, boi się wejść do ciemnego pokoju. Dla dzieci to jest naprawdę koniec świata. Jeżeli dzieci zrozumieją te swoje emocje, nauczą się o nich mówić, na pewno komunikacja z nimi się polepszy i będą się czuły bardziej komfortowo i miło. Zabawka bardzo, bardzo mądra, myślę, że powinna się znaleźć w domu każdego już dwuletniego dziecka, ale też świetnie się sprawdzi w przedszkolu, będzie taką łatwą pomocą edukacyjną do tego, żeby z dziećmi o tych emocjach porozmawiać i coś z nimi robić i rozumieć emocje także drugiego człowieka.